To jest tak, że kiedy ja na przykład jestem teraz dorosłą osobą i stoję przed jakimś wyzwaniem, to mega ważne jest to, jakie myśli sobie powtarzam w głowie. Kiedy ja sobie powtarzam w głowie w kółko, <laughs> powtarzam sobie w głowie, że mi nie pójdzie, że mi się nie uda, że, że nie nadaję się do tego, że znowu to źle zrobiłem. Szukam po prostu winy w sobie, szukam w sobie tego defektu, który jest do poprawienia, to faktycznie mi się nie uda, faktycznie mi nie pójdzie, dlatego że ja już na wejściu jestem, podchodzę z takim podejściem, no skoro się nie uda, to się nie uda, nie? A teraz druga opcja jest taka, że kiedy zdarzają się tacy ludzie, którzy tak zostali wychowani i takie dzieci, które mają w sobie właśnie tą wiarę w siebie, którzy, które mają takie przekonanie, my czasem tego nie lubimy, mówię, ogół społeczeństwa czasem tego nie lubi, ale zdarzają się tacy ludzie, którzy mają w sobie ogromną wiarę w siebie. Nam się czasem takie osoby wydają bufonami, ale oni zdecydują i robią, zdecydują i robią, zdecydują i robią, bo u nich w ogóle nie ma w głowie tej myśli, że mi się nie uda. I o tym chcę Ci powiedzieć, że to jest niezmiernie ważne, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę ten, ten krytyk w naszej głowie, te, te krytyczne myśli, które nam się wyświetlają w głowie, to jest tylko i wyłącznie jakiś rodzaj programowania, któremu my się poddaliśmy. I to jest tylko i wyłącznie rodzaj takich, wiesz, ja określam to często takim zbiorczym hasłem przekonań, myśli, które po prostu w głowie mamy, ale to nie jest, to nie są fakty obiektywne. To są tylko nasze przekonania na nasz własny temat i te przekonania są niezmiernie, a jak to powiedzieć, one są niezmiernie takie blokujące, zatrzymujące każdego z nas.